Objawienia woli Bożej Elżbieta Gas. Nastał czas prawdy. Nastał czas prawdy. To ostateczne uderzenie w ciemności. Wydany wyrok przez światło. Cała ziemia oczyszcza się z tego plugastwa. Nie zajmujcie się ziemią. Ona sama sobie da radę, będąc jednym z czterech żywiołów. To mocny oręż Pana, dla ciemności zagłada. A wy, duchy ludzkie, zajmujcie się sobą, umacnianiem duchowości i rozpalaniem uczuć. Żywioły dadzą sobie radę ze wszystkim. Dla was to skutki zwrotne waszych podejmowanych decyzji, dobrych i złych. Wszystko musi zostać wyrównane. Siła w was narasta, będziecie osiągać duchowe sukcesy, albo będziecie tonąć w błocie swoich złych czynów, niewłaściwego życia ziemskiego. Wasze uczucia to ogromny potencjał duchowy, to moc wasza przez rozum wyeliminowana z walki o ducha, a to przegrana, gdyż to wasza broń najcenniejsza przeciwko ciemnocie i ciemnościom. Staliście się bez uczuć narzędziem ciemnych, więc do tej pory was wykorzystywali. Światło daje wam siłę, abyście się wyzwolili i podążali drogą wytyczoną prawami przez Pana. Ta droga jest dla was, ducha, najlepszą drogą tu, w gęstej materii. Potężna siła wam dana, niewykorzystana, od was odejdzie w przeszłość, a wy pójdziecie w niepamięć poprzez lej rozkładu. Chcieć to móc, a móc to chcieć. Zawsze wychodzi, że to ma być wasz wysiłek, wasze chcenie na duchowe prowadzenie. Nikt was do niczego nie zmusi, a tym bardziej Pan, który dał prawa w stworzenie i wy sami tu do dziś mieliście szansę odnaleźć siebie, ducha i uwolnić swoje uczucia. Szans było wiele, ale czas upływa przy tak dużym przyspieszeniu bardzo szybko i wasza szansa upływa z tym wartkim, płynącym nurtem ze światła. Reżimy upadają, bo w praw Pana nie przestrzegają. Żądni władzy i pieniędzy, o narody nie dbają, bogactwa materialne zdobywają. Za pomocą totalitaryzmu, trzymając w rękach pod wszechobecną kontrolą wszystko.
To wojna wszechobecna przeciwko totalitarnej władzy. Ludziom na ziemi Pan wysłał siłę, aby wygrali. To apokalipsa wam pokazuje upadek dyktatorów. To brak zgody duchów ludzkich na monopol władzy. Ta wojna, energetycznie przegrana przez ciemności, teraz przejawia się w gęstej materii. Każdy dyktator o tym nie wie, iż duch jego w następne ciało wejdzie tam, gdzie sam gnębił ludzkie duchy, w najgorsze miejsce, aby doświadczyć każdej sytuacji. Kończy się kontrolowanie ludzi na ziemi, nieświadomych praw Pana, nieświadomych skutków zwrotnych, okłamywanych przez religię, dyktatorów i im podobnych. Nastaje czas oczekiwany na ziemi od wieków. Czas prawdy.